Wieś w Polsce nie była miejscem łatwym do życia, ale miała swoje chwile radości i zabawy. Kiedy Michał wrócił z Warszawy, aby spędzić trochę czasu z rodziną na Małopolsce, Agnieszka, zwana przez bliskich Agą, początkowo odczuwała pewien dystans. Tym razem jednak Michał wydawał się inny. Jakby atmosfera wsi przemieniła go w kogoś nowego albo to Aga zaczynała dostrzegać go w zupełnie innym świetle. Pierwsze dni były pełne lekkich, codziennych rozmów o pogodzie, o krowach pasących się na łące, o tym, jak to jest żyć z dala od miejskiego zgiełku. Michał patrzył na Agnieszkę z pewną nowością w oczach, jakby próbował odkryć coś, czego sama jeszcze nie rozumiała. Aga odpowiadała mu z delikatnym uśmiechem, drocząc się, śmiejąc z jego nieporadnych prób pomocy przy gospodarstwie. Zawsze mówiła, że ma talent do psucia nawet najprostszych rzeczy, a Michał tylko się śmiał, próbując udowodnić, że nie jest aż tak beznadziejny. Pewnego ranka Aga wstała wcześnie, ubrała swój ulubiony, zwiewny, kwiecisty sukienkę, który znakomicie podkreślał jej smukłe nogi i delikatne ramiona. Do tego dobrała lekkie baleriny, a na szyi zawiesiła srebrny łańcuszek z małym krzyżykiem, który zawsze miała przy sobie znak, że mimo całej tej swobody, wciąż szukała w sobie spokoju i bezpieczeństwa. Usiadła przy kuchennym stole, popijając ciepłą kawę i spoglądając na spokojne pola za oknem. Słońce już wysoko świeciło, a ciepły wiatr niósł zapach świeżej trawy i ziemi. Nagle usłyszała głos Michała. Aga zawołał, opierając się o framugę drzwi kuchni z tym swoim nieco nerwowym, ale rozbawionym wyrazem twarzy. Potrzebuję twojej pomocy. Mojej. Uniosła jedną brew, udając zdziwienie. Od kiedy to ty potrzebujesz pomocy? Michał uśmiechnął się tym swoim czarującym uśmiechem, który działał na nią jak magnes. Tym razem naprawdę serio. Znowu uciekł nam cielak. Chyba wiem, gdzie się kręci, ale potrzebuję kogoś zwinnego, żeby go złapać. Aga zaśmiała się cicho, wstając od stołu. Zwinna? No to chyba jestem idealną osobą do tej roboty. Wyszli razem na pole, przemierzając łąki i zagrody, śledząc ślady małego uciekiniera. Michał szedł przodem, rozglądając się uważnie, podczas gdy Aga z uwagą obserwowała każdy jego gest, starając się ukryć, jak bardzo podoba jej się towarzystwo brata przyjaciółki. W końcu dostrzegli cielaka częściowo ukrytego za krzewem, spokojnie przeżuwającego liście. Okrążmy go powoli, dobrze. Szepnął Michał, wskazując palcem. Skinęła głową i zaczęli poruszać się w przeciwnych kierunkach, próbując go otoczyć. Ale cielak był sprytny. Gdy tylko zbliżyli się wystarczająco blisko, zwierzę zerwało się do biegu w stronę płotu oddzielającego pastwisko od gospodarstwa. O nie! Krzyknął Michał, biegnąc za nim. Znowu nam ucieknie, Aga ruszyła za nim, starając się nadążyć. Gdy dotarli do płotu, zauważyli ledwo widoczną szczelinę w siatce, prawdopodobnie to tam cielak się przeciskał. Tu przechodzi, powiedziała, przyglądając się uważnie. Ale jak się tam przecisnął?
Zapytał Michał z niedowierzaniem. Nie wiem, ale najpierw musimy go złapać, a potem zajmiemy się tym. Gdy próbowali schwytać zwierzę, cielak znów próbował się przecisnąć przez szczelinę, ale tym razem utknął, tylko głowa mu przeszła, reszta ciała utknęła w siatce. Michał zaczął go zachęcać. No dalej, dasz radę, Aga wybuchnęła śmiechem. Przestań, nie zmieści się, Michał roześmiał się razem z nią. Myślisz, że on o tym wie? Wygląda na to, że nie. Podsunęła się bliżej i zaczęła delikatnie rozciągać siatkę. Michał pociągnął ją z wyczuciem, aż w końcu zwierzę zdołało się wydostać. Oboje wybuchnęli śmiechem, zmęczeni, ale szczęśliwi. Upewnili się, że cielak bezpiecznie wrócił do zagrody i usiedli na trawie przy płocie, łapiąc oddech. Słońce już mocno świeciło, ale lekka bryza chłodziła ich twarze. To była niezła przygoda, powiedział Michał, dalej się uśmiechając. Myślałem, że ten cielak jest głupszy. A mówiłam, że jest sprytny, odparła Aga, szturchając go lekko łokciem. Dzięki za pomoc. Spojrzał na nią tym wzrokiem, który znała już doskonale. Zapadła między nimi chwila ciszy, a ich śmiechy powoli cichły. Aga czuła, jak ciepło słońca miesza się z zapachem trawy i wilgotnej ziemi. Michał opierał się na rękach, lekko odchylony do tyłu. Gdy spojrzała na niego, zauważyła, że on też ją obserwuje. Masz talent do łapania uciekinierów? Zapytał z półuśmiechem, który powodował, że myśli Agi zaczynały błądzić. To ja, czy ten cielak, który ma talent do uciekania? Odpowiedziała, starając się zachować lekki ton, chociaż serce waliło jej mocniej. Wiatr poruszył jej sukienkę, a Michał pochylił się nieco bliżej, jakby chciał wychwycić każdy szczegół. Aga zrobiła to samo, może z instynktu, może dlatego, że było to nieuniknione. Michał zaczęła, ale głos wyszedł jej cicho. Aga odpowiedział niemal szeptem. Ich twarze znalazły się tak blisko, że mogła poczuć jego delikatny oddech. Na moment czas zdawał się zatrzymać. Michał ostrożnie położył dłoń na jej policzku. Ten dotyk sprawił, że zapomniała, co chciała powiedzieć. Chwilę później ich usta spotkały się w powolnym pocałunku, jakby oboje odkrywali coś, co dawno już wiedzieli. Gdy się odsuwali, ich spojrzenia się spotkały. Michał wyglądał na nieco zdenerwowanego, jakby oczekiwał od niej reakcji. Aga uśmiechnęła się nieśmiało, a potem coraz śmielej. Droga powrotna wydawała się inna nie przez krajobraz, ale przez ciszę między nimi, która nie była nie, lecz pełna nowości, jakby każdy krok był próbą odkrycia tego, co się między nimi wydarzyło. Aga zerkała na Michała, który miał ręce w kieszeniach i wzrok utkwiony w ziemi. Chciał coś powiedzieć, ale się powstrzymywał. Ona też. Może dlatego, że zbyt wiele słów mogłoby zepsuć to, co dopiero co się narodziło. Przez kolejne dni udawali, że nic się nie zmieniło. Rozmawiali jak zwykle, a pocałunek zdawał się być tylko kolejnym chwilowym zdarzeniem. Ale wewnątrz wiedzieli, że to nieprawda. Na zewnątrz wymieniali się szybkim spojrzeniami i dyskretnymi żartami, które tylko oni rozumieli.
Gdy zostawali sami, nawet przez chwilę, atmosfera się zmieniała, a każdy gest nabierał dodatkowego znaczenia. Pewnego popołudnia, gdy chłodniejszy wiatr zwiastował deszcz, Aga spieszyła się do szopy, gdzie chowała narzędzia, gdy usłyszała kroki za sobą. Myślałem, że już poszłaś do domu, powiedział Michał, opierając się o drewniane drzwi. Jeszcze nie. Chciałam skończyć, zanim zacznie padać. Wszedł do środka, a odgłos jego kaloszy odbijał się echem od drewnianej podłogi. Gdy się schylił, by podnieść skrzynkę obok niej, ich ramiona dotknęły się lekko. Dotyk był szybki, niezamierzony, ale wystarczający, by Aga poczuła każdy centymetr między nimi. Na zewnątrz wiatr zaczął trząść szopą, a zapach wilgotnej ziemi wypełnił powietrze. Przez chwilę milczeli, układając narzędzia, aż Michał przykucnął, by podnieść klucz. Gdy wstał, był bliżej, niż się spodziewała. Masz źdźbło siana na włosach, powiedział, wyciągając rękę. Jego palce delikatnie dotknęły jej skroni, jakby robił to ostrożnie, z namysłem. Serce Agi przyspieszyło. Źdźbło spadło, ale palce Michała pozostały tam, jakby nie chciały odejść. Spotkali się wzrokiem, a czas zwolnił, zostawiając tylko odgłos wiatru w tle. Michał zaczęła, niepewna, co chce powiedzieć. Uśmiechnął się lekko, tym swoim delikatnym, nieco nieśmiałym uśmiechem. Bez pośpiechu pochylił się, a przestrzeń między nimi zniknęła. Na zewnątrz pioruny rozświetlały niebo, a deszcz bębnił o metalowy dach szopy, tworząc głośną, ale kojącą melodię. W środku, pod tą prowizoryczną osłoną, byli tylko oni, uwięzieni w tej chwili. Michał patrzył jej w oczy, jakby próbował odczytać każdy skryty myśl. Wiatr kołysał deskami szopy, rzucając cienie na ściany, a błyskawice na moment odsłaniały ich twarze, pełne emocji i napięcia. Delikatnie chwycił jej dłoń, splatając palce z taką pewnością, że Aga poczuła dreszcz przebiegający po całym ciele. Nie musieli nic mówić, cisza mówiła za nich, wypełniona tylko dźwiękiem deszczu i narastającym między nimi uczuciem. Ich palce idealnie do siebie pasowały, jak kawałki układanki, która wreszcie znalazła swoje miejsce. Michał powoli przyciągnął ją bliżej. Każdy grzmot był przypomnieniem, że są odcięci od świata, chronieni przez drewniane ściany i hipnotyzujący dźwięk burzy. Nie boisz się burzy? Wyszeptał cicho, głos mu się załamał pod siłą deszczu. Jego oczy wpatrywały się w nią z taką intensywnością, że serce Agi zabiło mocniej. Nie, przy tobie czuję się bezpieczna, odpowiedziała, uśmiechając się nieśmiało. Michał zaśmiał się cicho. Było w tym coś tak delikatnego i prawdziwego, że Aga zamknęła oczy, chłonąc każdy moment. To było jak powolne odkrywanie, jakby wszystko między nimi musiało się rozwinąć ostrożnie, z czułością. Czuła wilgoć powietrza, chłód otoczenia i jednocześnie ciepło, które tworzyli razem.
Śmiała się półgłosem, trochę zawstydzona, ale i niesamowicie swobodna. Od tamtego dnia z cielakiem Aga nie mogła przestać o tym myśleć. Ja też, powiedział Michał, gdy błyskawica znów rozświetliła jego twarz. Aga, cieszę się, że pozwalasz mi naprawdę cię poznać. Nie wymienili już żadnych słów, tylko delektowali się chwilą, otuleni delikatnością i bezpieczeństwem, jakie od niego czuła. Deszcz stopniowo ustawał, a dźwięk kropel spływających po dachu szopy stawał się coraz cichszy. Miejsce, które jeszcze niedawno drżało od burzy, teraz wyglądało na spokojną kryjówkę, oświetloną miękkim światłem zachodzącego słońca przebijającego się przez chmury. Michał puścił jej dłoń na moment i spojrzał przez otwarte drzwi, jakby sama natura chciała. Wieczór na wsi w Małopolsce zapadał powoli, a cienie drzew rozciągały się leniwie na polach otaczających małe gospodarstwo Agnieszki i Michała. Po burzy nie zostało prawie nic więcej niż wilgotny zapach ziemi i miękkie, przytłumione światło zachodzącego słońca, które malowało niebo na różowo-pomarańczowy kolor. Aga czuła, że coś się zmieniło, choć jeszcze nie potrafiła dokładnie powiedzieć co. Jej sukienka, zwiewna i kwiecista, falowała na wietrze, delikatnie odsłaniając opalone nogi, a lekkie baleriny ledwie dotykały ziemi. Na ręce miała cienką bransoletkę z bursztynu, która migotała w ostatnich promieniach dnia. Włosy miała lekko rozpuszczone, a pojedyncze kosmyki tańczyły wokół jej twarzy, podkreślając miękkość linii szczęki i subtelny rumieniec na policzkach. Choć jej postawa była swobodna, w oczach kryła się mieszanka nadziei i niepokoju. Michał szedł obok niej, w zwykłej flanelowej koszuli w kratę i ciemnych spodniach, na nogach miał solidne, lekko brudne od błota buty. Jego twarz nadal nosiła ślady zmęczenia po całym dniu pracy, ale oczy błyszczały wyjątkowo jasno. Czasem spoglądał na Agnieszkę z tym samym spojrzeniem, które miało w sobie coś więcej niż tylko przyjaźń, coś, co przypominało obietnicę, ale też niepokój. Wiesz, Aga zaczął nagle, łapiąc jej rękę w swoją i ściskając ją lekko, chyba nigdy nie pomyślałbym, że wrócę na wieś i znajdę tu coś takiego, urwał, patrząc na nią z lekkim uśmiechem, ale jego wzrok zdradzał powagę. Co takiego? Zapytała, próbując ukryć, jak bardzo bije jej serce. Kogoś, kto potrafi złapać nie tylko cielaka, ale i mnie samego, odrzekł, a w jego oczach pojawił się błysk rozbawienia. Aga zaśmiała się cicho, a w jej głowie pojawiła się myśl, że może to właśnie te chwile, pełne prostoty i czułości, są tym, czego brakowało im obu przez całe życie. Wtem ich rozmowę przerwał głośny, niepokojący dźwięk, pisk opon gdzieś w oddali. Michał natychmiast zamarł, a jego twarz przybrała wyraz czujności. To nie jest nic z gospodarstwa, powiedział cicho, spoglądając w stronę drogi prowadzącej do ich domu. Ktoś tu jest. Aga poczuła, jak adrenalina zalewa jej ciało. Zawsze myślała, że wieś to bezpieczne miejsce, gdzie nic złego się nie dzieje, ale teraz ta cisza zdawała się krzyczeć o coś zupełnie innego. Może to ktoś z sąsiadów. Zaproponowała, choć sama w to nie wierzyła. Michał potrząsnął głową. Nie, to było za głośne i zbyt nagłe. Przez chwilę oboje stali nieruchomo, nasłuchując, aż w końcu usłyszeli szybkie kroki dobiegające od strony lasu.
Michał bez słowa złapał Agnieszkę za rękę i poprowadził w stronę stodoły, ukrywając się w cieniu. Co się dzieje? Wyszeptała przerażona. Nie wiem, odpowiedział, spoglądając na ciemność między drzewami. Ale coś mi mówi, że to nie koniec niespodzianek. Nagle zza drzew wyłoniła się sylwetka mężczyzny ubrana w ciemny płaszcz, z kapturem naciągniętym na głowę. Jego twarz była częściowo ukryta, ale oczy błyszczały zimnym, nieprzyjaznym światłem. Michał zacisnął pięści. Kim jesteś? Zapytał stanowczo, stając przed Agnieszką jak tarcza. Mężczyzna się zatrzymał, a jego usta wykrzywił nikły uśmiech. Ktoś, kto przynosi odpowiedzi, ale też pytania, odparł zagadkowo. Aga poczuła, jak serce wali jej mocniej niż kiedykolwiek. W głowie mignęła jej myśl, że ta wizyta może zmienić wszystko, co do tej pory znała. Michał spojrzał na nią, a w jego oczach pojawiła się mieszanka determinacji i troski. Nie pozwolimy, by cokolwiek nam tutaj zagroziło, powiedział stanowczo. Mężczyzna zrobił krok do przodu, a błyskawica rozświetliła jego twarz na ułamek sekundy, ukazując bliznę biegnącą przez policzek. Czasem to, co ukryte, wychodzi na światło dzienne, szepnął, po czym zniknął w mroku lasu tak szybko, jak się pojawił. Aga i Michał zostali sami, otoczeni coraz gęstszą ciszą i niepokojem, który zdawał się przenikać ich duszę. Co to było? Zapytała Aga, czując, że świat wokół nich nagle zrobił się mniej pewny. Nie wiem, odparł Michał, patrząc w stronę, gdzie zniknął tajemniczy nieznajomy, ale wiem jedno. To dopiero początek czegoś większego. Nad ich głowami niebo rozświetlił kolejny błyskawiczny błysk, a echo grzmotu zabrzmiało jak przedsmak nadchodzącej burzy, która miała zmienić ich życie na zawsze. Wczesny ranek nad małą wioską Żeleźnik, położoną wśród pagórków Małopolski, przyniósł ze sobą chłodną mgłę, która leniwie snuła się po polach i łąkach. Aga, wciąż w swojej ulubionej kwiecistej sukience, która teraz lekko przylegała do jej ciała, gdyż poranna wilgoć zrosła jej tkaninę, powoli przeciągała się, czując, jak powietrze przesycone jest zapachem wilgotnej ziemi i świeżo skoszonej trawy. Na stopach miała jasne baleriny, lekko przemoczone, ale nie zważając na to, z uśmiechem wyszła na ganek. Srebrny łańcuszek delikatnie połyskiwał na jej szyi, a jej długie, kasztanowe włosy spływały swobodnie na ramiona, nieco pokręcone od wilgoci. Wciąż miała w pamięci spotkanie z tajemniczym mężczyzną z poprzedniego wieczoru, a jego słowa odbijały się echem w jej głowie. Michał, w swojej znoszonej flanelowej koszuli i wygodnych dżinsach, stał obok niej, z kubkiem gorącej kawy, którą przyniósł prosto z kuchni. Na twarzy nosił lekki zarost, a jego oczy, choć zmęczone, błyszczały niepokojem i determinacją. Aga, musimy coś zrobić, powiedział cicho, patrząc na nią. Ten człowiek nie pojawił się tu bez powodu. Wiesz, że nie żyjemy w próżni. Wiem, odpowiedziała, spoglądając na horyzont, gdzie mgła powoli ustępowała miejsca pierwszym promieniom słońca.
Ale co tak naprawdę chce? Michał wziął głęboki oddech i podszedł do starego, drewnianego płotu, opierając się o niego. Wydaje mi się, że to coś związanego z naszym gospodarstwem. Może ktoś szuka starych dokumentów albo zawahał się sekretów, które powinny pozostać ukryte. Aga zmarszczyła brwi. Tajemnice. Na wsi? Przecież tu każdy znał każdego. A jednak im dłużej o tym myślała, tym bardziej czuła, że pod powierzchnią codziennych, prostych spraw coś się kryje. Pamiętasz dziadka? Zapytała nagle. Mówił czasem o tajemniczym liście, który miał być schowany gdzieś na podwórku. Nigdy go nie znalazłam, ale może to ma z tym coś wspólnego. Michał spojrzał na nią z zainteresowaniem. To może być nasz trop. Trzeba to sprawdzić. Postanowili rozpocząć poszukiwania od starej szopy, gdzie przechowywali różne narzędzia i rupiecie. Aga, z niewielką latarką w ręku, przeszukiwała zakamarki, podczas gdy Michał przesuwał skrzynki i stare beczki. W powietrzu unosił się zapach drewna i kurzu, a ich światła tańczyły po ścianach, tworząc cienie przypominające duchy przeszłości. Nagle Aga natknęła się na coś miękkiego ukrytego pod stertą starych worków. Był to skórzany kufer, ozdobiony mosiężnymi okuciami, lekko popękany i pokryty warstwą kurzu. Jej serce zaczęło bić szybciej. Michał, patrz! Zawołała. Razem podnieśli kufer na światło dzienne. Michał otworzył go powoli, a w środku znaleźli kilka starych pism, ręcznie pisanych listów i mapę, która wyglądała na bardzo starą. Aga rozwinęła mapę i zauważyła, że przedstawiała okolice ich wsi, ale z zaznaczonym miejscem w lesie, niedaleko starej studni. To musi być to miejsce, powiedziała, wskazując palcem. Może tam jest odpowiedź na to, co się dzieje. Michał uśmiechnął się lekko, ale w jego oczach było coś poważnego. Dobrze, jutro idziemy tam razem. Zanim zdążyli zająć się dalszymi planami, zza pola dobiegł dźwięk ciągnika. To był pan Jerzy, sąsiad, który jak zwykle przyjechał po poranną kawę i plotki. No, no, co to za tajemnice? Zagaił z uśmiechem, widząc kufer i mapę. Chyba nie myślicie, że w naszej wsi kryją się jakieś skarby, Aga zaśmiała się, czując, jak napięcie trochę opada. A kto wie? Może skarb to raczej stara historia do opowiedzenia przy ognisku. Jerzy zaśmiał się donośnie, klepiąc Michała po ramieniu. No to powodzenia, młodziaki. Ale uważajcie, czasem stare legendy mogą być bardziej prawdziwe, niż się wydaje. Gdy sąsiad odjechał, Aga spojrzała na Michała i uśmiechnęła się z przekąsem. Ciekawe, czy w tym skarbcu jest też instrukcja, jak łapać uciekinierów bez potykania się o własne nogi. Michał zaśmiał się głośno. Albo chociaż mapa do twojego serca, bo chyba ja już się w nim zgubiłem. Aga poczuła, jak rumieniec znów pojawia się na jej policzkach. Ich wspólne chwile nabierały nowego znaczenia, ale wiedzieli, że przed nimi jeszcze długa droga pełna zagadek i niespodzianek. Wieczór tego dnia przyniósł kolejną niespodziankę.
W stodole, gdzie zostawili kufer, ktoś zostawił tajemniczą wiadomość, napisaną starannym, choć nieco nieczytelnym pismem. Prawda jest bliżej, niż myślicie. Ale uważajcie, bo nie każdy chce, aby wyszła na jaw. Aga i Michał spojrzeli na siebie, a ich spojrzenia mówiły więcej niż 1000 słów. Tajemnica zaczęła się rozplątywać, ale czy byli gotowi na to, co miało nadejść? Nad horyzontem znowu zebrały się chmury, a wiatr niósł ze sobą zapowiedź kolejnej burzy, tym razem jeszcze bardziej groźnej niż poprzednia. Mgła wieczoru spowiła wieś Żeleźnik miękkim welonem, a cienie drzew wydłużały się, tworząc na polach tajemnicze kształty. Aga i Michał siedzieli przy kuchennym stole, gdzie jedynym światłem były płomienie migoczące w starej lampie naftowej. Przed nimi leżały listy i mapa, a w powietrzu unosił się zapach świeżo parzonej czarnej kawy, która miała ich dodać odwagi do dalszych kroków. Agnieszka, ubrana w prostą, ale kobiecą bluzkę w delikatny wzór oraz spódnicę sięgającą tuż za kolano, miała na stopach miękkie kapcie, które ledwo skrzypiały na drewnianej podłodze. Jej kasztanowe włosy były związane luźnym koczkiem, a na szyi połyskiwał cienki srebrny łańcuszek z małym bursztynowym wisiorkiem, który zawsze nosiła na szczęście. Michał, w swojej znoszonej, granatowej koszuli i dżinsach, z niecierpliwością przesuwał palcem po mapie, próbując odnaleźć wskazane miejsce. To jest niedaleko starej studni, pamiętasz? Zapytał, wskazując punkt na mapie. Tam musimy iść jutro, jeszcze zanim wstanie słońce. Aga kiwnęła głową, czując mieszankę ekscytacji i niepokoju. Wiesz, że stare studnie to nie tylko źródło wody. Mówią, że kryją tajemnice, których nikt nie powinien odkrywać. Michał uśmiechnął się lekko. No, jeśli w tej tajemnicy jest ukryty kolejny uciekinier, to ja jestem gotów go złapać. Aga zaśmiała się cicho, choć serce biło jej mocniej. Wtedy nagle usłyszeli cichy szelest dochodzący z zewnątrz. Michał zamarł i spojrzał w stronę okna. Nocne powietrze poruszało gałęziami drzew, a w świetle księżyca rysowały się cienie nieznanych kształtów. Ktoś jest na podwórku, wyszeptał. Oboje wstali i ostrożnie podeszli do drzwi. Michał otworzył je powoli, a wtedy zauważyli postać stojącą przy furtce. To był stary sąsiad, pan Władysław, znany w okolicy z zamiłowania do plotek i wyostrzonych zmysłów. Cicho, nie róbcie hałasu, powiedział, podchodząc do nich z tajemniczym błyskiem w oku. Słyszałem, że szukacie czegoś na temat starej studni. Lepiej uważajcie, bo w tej okolicy nie wszystko jest takie, jak się wydaje. Aga spojrzała na Michała, a potem z powagą na pana Władysława. Co masz na myśli? Staruszek uśmiechnął się lekko, lecz w jego spojrzeniu kryła się głęboka powaga. Pamiętam, jak mój ojciec opowiadał o pewnej rodzinie, która przed laty mieszkała tu i... No cóż, zostawiła po sobie coś, co lepiej nie powinno wyjść na światło dzienne. Michał zmarszczył brwi. Co to za rodzina, to dawna historia, ale jeśli chcecie, mogę was zaprowadzić do miejsca, gdzie wszystko się zaczęło, powiedział, spoglądając na nich z cichą nadzieją. Aga poczuła, jak napięcie rośnie.
Jutro o świcie, dobrze. Zaproponowała. Zgoda, odpowiedział pan Władysław, po czym zniknął tak nagle, jak się pojawił. Następnego ranka, jeszcze zanim pierwsze promienie słońca zaczęły przebijać się przez mgłę, Aga, Michał i pan Władysław wyruszyli w stronę lasu, kierując się starą mapą i wspomnieniami starego sąsiada. Aga czuła, jak sukienka delikatnie przylega do jej skóry, a baleriny z trudem radzą sobie z wilgotnym podłożem. Michał szedł pewnym krokiem, trzymając mapę w ręku, a pan Władysław prowadził ich w milczeniu. Wkrótce dotarli do miejsca, gdzie znajdowała się stara, kamienna studnia, porośnięta mchem i bluszczem. Jej kamienne krawędzie były zimne i wilgotne, a cisza wokół zdawała się wręcz przytłaczająca. To tutaj, powiedział pan Władysław, wskazując na studnię. Aga poczuła dreszcz przebiegający po plecach, jakby wiedziała, że właśnie teraz przekraczają granicę między zwykłym światem a czymś znacznie starszym i bardziej niebezpiecznym. Nagle coś szelesnęło w krzakach, a zza drzew wyłoniła się znajoma sylwetka, tajemniczy mężczyzna z blizną na policzku. Jego oczy błyszczały niepokojąco. Myśleliście, że zostawicie tę sprawę w spokoju? Zapytał, zbliżając się powoli. Michał stanął przed Agą, gotów ją bronić. Nie pozwolimy, byś nas zastraszył. Mężczyzna zaśmiał się cicho. To dopiero początek waszej przygody. Prawda, którą odkryjecie, zmieni was na zawsze. Aga spojrzała na Michała, a w jej oczach pojawiła się determinacja. Wiedzieli, że nie ma już odwrotu. Tajemnica starej studni i rodziny z przeszłości miała wkrótce ujrzeć światło dzienne, a z nią kolejna burza emocji i wydarzeń, które miały przewrócić ich życie do góry nogami. Przed świtem żeleźnik spowiła gęsta mgła, która zdawała się pochłaniać każdy dźwięk i kształt. Aga, w swojej zwiewnej sukience w delikatny wzór drobnych kwiatów, z rękawami lekko odsłaniającymi ramiona, szła ostrożnie po wilgotnej trawie. Jej jasne baleriny były już nieco przemoczone, ale nie zwracała na to uwagi, serce biło jej szybciej z każdym krokiem. Na szyi błyszczał srebrny łańcuszek z bursztynowym wisiorkiem, a kasztanowe włosy miała luźno związane, kilka kosmyków opadało jej na twarz, dodając jej naturalnego uroku i subtelnej zmysłowości. Michał podążał tuż obok, ubrany w ciemną, ciepłą kurtkę i solidne buty, z wyrazem skupienia na twarzy i mapą ściskaną w dłoni. Starszy pan Władysław prowadził ich ścieżką wzdłuż gęstych zarośli, które falowały w porannym wietrze niczym morskie fale. Z każdą minutą atmosfera robiła się coraz bardziej napięta, czuć było, że zaraz przekroczą próg czegoś, co od dawna było ukryte. Dotarli w końcu do starej studni, której kamienne brzegi porastał mech i bluszcz, a woda w jej głębi zdawała się niemal czarna. Aga pochyliła się, przyciągając do ust chłodne powietrze, które pachniało wilgocią i ziemią. To tutaj wszystko się zaczęło, powiedział pan Władysław cicho, z powagą. Nagle spośród drzew wysunął się mężczyzna w ciemnym płaszczu, z kapturkiem naciągniętym głęboko na głowę. Blizna na prawym policzku połyskiwała w bladym świetle, a jego oczy błyszczały zimno i nieustępliwie. Myśleliście, że ucieknięcie od prawdy.
Zapytał, zbliżając się powoli. Michał zrobił krok przed Agę, jakby chcąc ją osłonić. Nie pozwolimy, żebyś nas zastraszył, powiedział stanowczo. Mężczyzna uśmiechnął się ponuro. To dopiero początek. Prawda, którą odkryjecie, zmieni was na zawsze. Gdy zbliżał się do nich, Aga poczuła, jak wiatr niesie zapach wilgotnej ziemi i pierwszych kwiatów wiosny. Jej serce biło nierówno, ale z każdym oddechem nabierała odwagi. Jesteśmy gotowi, szepnęła, a jej głos zabrzmiał mocno mimo porannego chłodu. Michał skinął głową, a razem ruszyli w stronę studni, gotowi stawić czoła temu, co skrywała przeszłość ich rodzinnej ziemi. W chwili, gdy ich dłonie dotknęły zimnych kamieni, zza chmur wyjrzało słońce, a światło rozproszyło mgłę, odsłaniając nie tylko miejsce, ale i tajemnice, które miały odmienić ich życie na zawsze. Jednak cienie przeszłości nie dawały o sobie zapomnieć. W powietrzu nadal unosiło się pytanie, czy są gotowi na prawdę, która czekała pod powierzchnią. Poranek w Żeleźniku rozświetlał się powoli, a pierwsze promienie słońca przebijały się przez rozproszone chmury, rysując złote refleksy na mokrej trawie. Aga, ubrana w lekką, kremową sukienkę z delikatnym haftem na dekolcie, która subtelnie podkreślała jej smukłą sylwetkę, stała nad starą studnią razem z Michałem i panem Władysławem. Jej baleriny tonęły lekko w miękkim mchu, a na szyi błyszczał srebrny łańcuszek z bursztynowym wisiorkiem, który kołysał się przy każdym jej ruchu. Kasztanowe włosy miała związane nisko, a kilka kosmyków delikatnie opadało na ramiona, nadając jej naturalnej lekkości i subtelnej zmysłowości. Michał w prostej, granatowej koszuli i wygodnych spodniach pochylał się nad mapą rozłożoną na kamiennej krawędzi studni. Jego ręce drżały lekko, a oczy błyszczały nie tylko ciekawością, ale i niepokojem. Tu musi być coś więcej, powiedział cicho, wskazując palcem na zaznaczone miejsce. Coś, co przez lata było ukrywane. Pan Władysław skinął głową z powagą. Ta studnia to nie tylko źródło wody. To punkt, gdzie przeszłość spotyka się z teraźniejszością. Kiedyś ktoś tu zostawił coś bardzo ważnego. Aga poczuła, jak adrenalina miesza się z fascynacją. Może to ten słynny list dziadka. Ten, o którym wszyscy mówili, ale nikt nie chciał go odnaleźć, możliwe, odpowiedział Michał. Musimy zajrzeć do środka. Z pomocą pana Władysława zaczęli ostrożnie usuwać stare deski, które częściowo zakrywały studnię. Kiedy w końcu odsłonili jej wnętrze, zimne powietrze wydobyło się z głębi, niosąc ze sobą zapach wilgoci i starości. Aga spojrzała w dół, widząc ciemną, niewiadomej głębokości otchłań. Nagle coś błysnęło na dnie, metalowy przedmiot, pokryty rdzą, ale wciąż wyraźnie widoczny. To musi być to, szepnęła, a jej serce zaczęło bić szybciej. Michał ściągnął rękawiczki i ostrożnie sięgnął po przedmiot. Była to stara, zdobiona szkatułka z wygrawerowanymi inicjałami, które przypominały im rodzinne herby. Co w niej jest? Zapytała Aga niecierpliwie. Nie wiem, odparł Michał, otwierając wieko ze starannością.
W środku leżały zwoje pergaminów, kilka fotografii i mały, skórzany notes. Kiedy Michał zaczął czytać pierwszy pergamin, Aga pochwyciła jedną z fotografii. Przedstawiała rodzinę w dawnych strojach, ale w rogu zdjęcia ktoś był wyraźnie wykreślony, twarz zamarzana, jakby chciano ją wymazać z pamięci. Kto to? Zapytała z niepokojem. Michał zwrócił uwagę na fragment notatnika, gdzie widniało nazwisko, które oboje kojarzyli tylko z tajemnicą i legendą. To nasz przodek, którego wszyscy chcieli zapomnieć, powiedział półgłosem. W tym momencie zza drzew dobiegł nagły szelest. Obrócili się gwałtownie, a ich spojrzenia spotkały się z sylwetką mężczyzny w kapturze, tego samego, który kilka dni wcześniej pojawił się przy studni. Myśleliście, że prawda będzie wasza tajemnicą? Zapytał z lodowatym uśmiechem. Michał stanął przed Agą, gotów do obrony. Nie cofniemy się. Ta historia musi zostać opowiedziana. Mężczyzna zrobił krok do tyłu, a jego oczy błysnęły niepokojem, jakby wiedział, że gra się skończyła, a kolejna rozgrywka właśnie się zaczęła. W tym momencie nad lasem rozległ się głośny grzmot, a błyskawica przecięła niebo, oświetlając twarze zebranych na chwilę. Aga poczuła, jak zimny deszcz zaczyna padać na jej skórę, ale w sercu miała gorący płomień odwagi, gotowy rozpalić przyszłość, której jeszcze nie znali. Czy odkryją wszystkie tajemnice przeszłości? A może to, co znaleźli, jest tylko początkiem znacznie większej historii, która czeka na swoje ujawnienie?